Witamy pięknie, zacni panowie i piękne białogłowe. Z tej strony znowu Niklaus i urocza asystyntka Prosto ze średniowiecznego zakonu witamy was w średniowiecznym warzyniu.
Mordora.
Dzisiaj wracamy do mroków średniowiecza za sprawą pysznej zupy polewki piwno-serowej, na której przepis trafiliśmy w wygranej nomen omen książce, która wyszła przy okazji gry Crossroads Inn. Bardzo fajna książka, w której znajdziemy właśnie dużo przepisów na różne średniowieczne pyszności. My już z tej książki mieliśmy okazję przyrządzić jedną potrawę, mianowicie, Patty, co to było?
Szkarłatny kurczak z Oreiro.
Z Aurelio.
Orerio.
Albo z Oreiro to z Natalii Oreiro chyba.
<laughs>
A dzisiaj bardzo prosta sprawa, zupa, polewka piwno-serowa, dosłownie kilka składników na krzyż. Także co tutaj, moi drodzy, będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować oczywiście piwo. Jakie piwo, to już zależy od waszych upodobań.
Ale jasne.
Ale jasne, będziemy potrzebowali gałkę muszkatołową, będziemy potrzebowali masło, będziemy potrzebować mleko, które też trzeba będzie podgrzać. Potrzebujemy zymft lub musztardę. Potrzebujemy mąkę, ale nie kartoflaną, tak jak do klusek. I teraz oczywiście kilka rodzajów sera. Ser topiony, ser cheddar i ser gouda. Optymalnie, gdyby udało się wszystkie dostać w takich oczywiście kawałkach. Niestety gouda dostępna była tylko w plastrach. Jak macie ser w kawałku, można go fajnie zetrzeć. Tak po prostu trzeba drobno pokroić, ale w niczym to nie przeszkadza na dłuższą metę. Potrzebujemy czosnek, potrzebujemy jedną cebulę. My akurat mamy po połówce cebuli białej, cebuli czerwonej, tak ku różnorodności. Będziemy potrzebowali bulionu wołowego i natkę pietruszki, ewentualnie dymkę do przyozdobienia. W pierwszej fazie, moi drodzy, kroimy cebulę w drobną kostkę, podsmażamy na jednej łyżce masła i do tego potem dodajemy posiekany czosnek, a tego czosnku konkretnie trzy ząbki. Chociaż to też zależy, bo jest czosnek, który ma ząbek miniaturkowy, a jest taki czosnek, że ma ząbek jak pół tej główki, ale wiadomo, wszystko na wyczucie. Cebula jest krojona, ja się biorę za czosnek, cyk, trzy ząbki, a Patty dajmy cztery. Niektórzy ludzie insynuują mi, że te testy jedzeniowe i ta kuchnia to są jakieś płatne sponsoringi. Niestety, bardzo bym chciał, ale nie. Ale jakby ktoś chciał, żebym zrobił coś do jedzenia z jego produktu za pieniądze, to zgłaszajcie się. Ale czosnek o wiele łatwiej się kroi, kiedy wcześniej się go Zmiażdży w ten sposób. O, nawet jeszcze bardziej. Odcinamy jedną cząstkę, odcinamy drugą i elegancko nam cała ta skorupa za jednym pociągnięciem praktycznie odłazi. Widziałaś, Patty, coś takiego?
No.
To dobrze. I teraz czosnek posiekać jak najdrobniej. Dobra, czosnek posiekany. Patty teraz skroi drugą, tym razem czerwoną cebulę. Na patelnię idzie jedna łyżka masła. Idzie pierw cebulka. I według średniowiecznej księgi cebulka ma być smażona przez 2 minuty. Dobrze, 2 minuty minęły. Dodajemy czosnek. I to jeszcze dosłownie przez chwilę z tym czosnkiem. Teraz w garku rozpuszczamy jeszcze dwie łyżki masła. Będziemy też potrzebować 200 ml ciepłego, ale nie zagotowanego mleka. W międzyczasie przygotowujemy 200 ml bulionu wołowego. Znaczy w prawdziwym średniowieczu zrobiliby to na prawdziwym mięsie, to wy też możecie. My się jednak posłużymy kostką. Do tego masła dodajemy dwie łyżki mąki. I tam jest napisane, a, gorące, gotować przez 30 sekund. I będzie git. Teraz do tego dodajemy nasze ciepłe, gorące mleko. W przepisie jest, aby mieszać za pomocą rózgi, no my rózgi nie mamy, posłużymy się czymś trochę bardziej współczesnym. Do tego wrzucamy cebulę z czosnkiem, naszą wcześniej przysmażoną. No, robi nam się coś tutaj ciekawego. Teraz dodajemy 250 ml piwa, czyli no połowę standardowej półlitrowej flaszki. Ja dodam odrobinę więcej. Teraz zmniejszamy ogień i pilnujemy tego, często mieszając. Teraz Patrycja tutaj ściera na najmniejszym oczku 50 gram goudy, 50 gram cheddara i 100 gram, czyli cały taki ser topiony. Znaczy topionego nie ścieramy, bo nie ma potrzeby. A resztkę piwna można wypić. A, masz. Patty opatentowała rewolucyjną metodę, jak zetrzeć na tarce ser w plasterkach.
I co, działa?
Działa nawet. Nawet działa.
Możemy podkręcić ogień. To doprowadzamy do wrzenia i będziemy pomału dodawać sery. 100 gram serka topionego. Plup. I czekamy, aż się stopi. Potem dodajemy pomału kolejne. Niestety proces stopienia takiego sera, jak możecie się domyślić, trochę trwa, ale jak widać, traci się. Kiedy ser topiony nam już się stopił, pomału możemy dodawać startą goudę i cheddar. Oczywiście stopniowo, dokładnie wszystko mieszając, żeby nam się nie przypaliło, nie przywarło, a elegantnie się wszystko stopiło. Teraz zależy, na jakiej komu zależy gęstości. Ja na przykład podleję jeszcze odrobinę piwem. Zrzucamy resztę. Do tego przygotowujemy sobie po dwie, znaczy wy ile tam chcecie, sznitki ciemnego chleba, które przysmażymy na patelni. Doprawiamy jedną łyżkę musztardy. Rozpuszczam nam tutaj kawałek masła. Zupy trochę pieprzu czarnego, trochę soli. Jeszcze jedna rzecz, co ciekawe, była w składnikach, ale nie było w przepisie. Szczypta gałki muszkatołowej. Wyszła taka akurat, wydaje mi się, nie za gęsta, nie za mało gęsta. Teraz dekoracja. No i jest, moi drodzy, średniowieczna, piwno-serowa polewka z pieczonym chlebkiem. No prezentuje się to wspaniale, zaraz będziemy kosztować. Ja tak tutaj prosto zza kamery, tutaj ubarwione troszkę pietruszką. Spróbujmy. Wezmę chlebka. Powiem wam, jak tak jedli w średniowieczu, to całkiem nieźle. Także tyle, moi drodzy, z naszej strony. My udajemy się na konsumpcję. Wam dziękuję pięknie za uwagę. Polecam serdecznie piwno-serowa średniowieczna polewka. Pamiętajcie zostawić jakąś ocenę, czy pozytywną, czy negatywną. My idziemy jeść i widzimy się już niedługo przy innych kulinariach. Pa, pa!